Dostałem pytanie na TikToku, o czym jest ta moja nowa książka. No i w sumie to słuszne pytanie, bo trochę Wam ją pokazałem, no może właśnie nie fizycznie, ale już ją widzicie, ale nie opowiedziałem, o czym dokładnie jest ta książka. Tytuł Jak okraść Watykan może trochę sugerować, nawet więcej niż trochę, ale faktem jest, że nie jest to jakiś poradnik dotyczący tego, jak okraść Watykan. Nie jest to też próba okradzenia Watykanu, której ja bym dokonał. Jest to powieść, kryminał, thriller, powieść, która zabierze nas w wyjątkowy świat, no ale to banał. W tym świecie dwadzieścia lat temu pewien człowiek był członkiem potężnego gangu we Włoszech. Po dwudziestu latach poznajemy go jako księdza, ale okazuje się, że jego czas na bycie księdzem trochę dobiega końca, bo są dużo ważniejsze rzeczy do zrobienia, choćby w Watykanie. To, jak to się stało, że z mafioza stał się księdzem, a nawet proboszczem, no to jest jeden z wątków, który w tej książce będzie wyjaśniony, ale moim zdaniem, jako autora, dużo ciekawszy jest wątek tego, co stało się, że po dwudziestu latach bycia księdzem znowu musi być mafiozem. I słowo musi nie jest użyte przypadkowo, bo będą działy się rzeczy, które po prostu go do tego zmuszą. No i właśnie, ta książka opowie nam o tym, jak ten ksiądz, mafiozo, wraz z innymi jemu podobnymi ludźmi spróbuje przekonać się, czy te zabezpieczenia Watykanu są takie nie do złamania, jak mogłoby się wydawać. No i książka odpowie na pytanie, czy uda się okraść Watykan.